Droga Skorpionico, drogi Skorpionie, witam Cię serdecznie, dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od pory, kiedy będziesz odsłuchiwać lub też oglądać to czytanie. Garść ogłoszeń. Chciałabym Wam bardzo podziękować, ponieważ od ubiegłego tygodnia i przywitać. Mamy na kanale ośmioro nowych subskrybentów. Jeśli na przykład któreś, któryś z Was to ogląda, to możecie się odezwać, ale nie musicie. Druga rzecz, jeśli dajecie łapkę pod filmem, czyli dodajecie ten film do swoich ulubionych, to nie dość, że bardzo pomagacie swojemu ulubionemu twórcy, to jeszcze troszkę zwiększacie szanse na to, że będziecie dostawać na bieżąco powiadomienia. Nikt do końca, wiecie, nie, nie ogarnia tego, jak te algorytmy na YouTubie tym zarządzają, ale jest jakaś korelacja między tym, ile dany film ma łapek czy też wyświetleń, a tym, jak później, jak często się pojawia w, w polecanych filmach. Także robicie to trochę dla mnie i trochę też dla siebie. No i a propos robienia i dla mnie, i dla siebie, to tutaj zwracam się z uprzejmą prośbą do tych y, osób, które mnie już znają, dłużej oglądają, o rozważenie dodania trochę paliwa swojej twórczyni, bo możecie na przykład postawić mi wirtualną kawę, czyli podzielić się ze mną pieniążkiem na kawę. Możecie również zrobić maleńką, drobną, jaką tam uznacie, wpłatę poprzez PayPal, a mnie będzie ogromnie miło. A z drugiej strony, poza tym, że będzie mi miło, to być może, że to przełoży się w przyszłości na jakąś fajną rozbudowę, rozwój mojego kanału. No i Wam wtedy może będzie fajniej to oglądać. No i rozgadałam się. Skorpiony, bardzo fajne karty na nów. Czytanie jest od środy do niedzieli, czyli od dzisiaj do niedzieli. W karcie wisielca po lewej możecie mieć jakieś głębsze rozkminki w tym tygodniu. Potrzebujecie sobie powisieć, przemyśleć dogłębnie jakiś temat, bo zobaczcie, ten człowiek, pomimo że wisi, on bardzo intensywnie coś rozważa. No i nów jest bardzo dobrym tygodniem na tego typu rozważania. W centrum czytania mamy kartę gwiazdy. To jest symbol osoby spod znaku wodnika. Jest karta w pozycji prostej, więc może to być osoba pozytywnie do Was nastawiona. Lub też jeśli jesteście w takim wieku, oczywiście nie wnikam, w jakim jesteście wieku, ale jest, jeśli macie ku temu, że tak powiem, możliwości, to tutaj może się pojawić ciąża. Jest obfitość, jest piękno, jest pełnia.
W karcie Księżyca natomiast po prawej mamy taką sytuację, że nie widzimy pełni obrazu, bo karta Księżyca mówi nam o jakichś iluzjach, złudzeniach, niewidzeniu pełnego obrazu. Jest też kojarzona z osobą spod znaku raka, więc jeśli macie taką osobę w swoim otoczeniu, to również może być po prostu życzliwa Wam osoba. Aż dwie osoby życzliwe. Wystarczy y, mieć pięciu przyjaciół i można umrzeć szczęśliwym, tak mówił bodajże Sokrates. Drogi, droga Skorpionie, jeśli z Tobą to zarezonuje, to super. Jeśli nie, to się nie przejmuj, idziesz dalej. Szukasz na przykład czytania dla któregoś ze swoich ascendentów albo po prostu czekasz na kolejne czytania. Dobrego tygodnia Ci życzę i pozdrawiam serdecznie.